Cześć, nazywam się Damian i uczęszczam do trzeciego L w Olsztynie. Od dzieciństwa interesuję się grami i uczestniczę w różnych turniejach sportowych. Rok temu zostałem nawet wicemistrzem Warmii i Mazur w jednej z najpopularniejszych e-sportowych produkcji. Ale z myślą o swojej przyszłości postanowiłem zająć się programowaniem i okazją do rozpoczęcia nauki stał się konkurs Szlakiem Mikołaja Kopernika, o którym dowiedziałem się w szkole. W mojej aplikacji dowiecie się moim zdaniem najciekawszych informacji o zaproponowanych przeze mnie planetach i gwiazdozbiorach oraz zabawicie się w ich szukanie.
Do stworzenia swojej aplikacji wykorzystałem środowisko Unity i język C Sharp, a użyte przeze mnie elementy pochodzą z legalnych źródeł, takich jak Unity Assets. Po kliknięciu w teleskop przejdziemy do kolejnej sceny, w której mamy do wyboru gwiazdy lub planety. Gdy klikniemy w gwiazdy, naszym oczom ukaże się widok z teleskopu, w którym za pomocą joysticka znajdującego się na dole ekranu możemy poruszać się po niebie w poszukiwaniu gwiazdozbiorów. Dla przykładu kliknę w jeden z gwiazdozbiorów. W tym momencie pojawia nam się widok z książki, w której możemy wyczytać najciekawsze informacje o danym gwiazdozbiorze. Strzałki na górze ekranu służą nam do nawigowania pomiędzy scenami, w których możemy znaleźć łącznie dziewięć różnych gwiazdozbiorów, po trzy na jedną scenę. Taka sama sytuacja ma się w przypadku planet, tylko tym razem będziemy szukać właśnie ich. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że do poruszania się teleskopu po niebie wykorzystałem niewidzialny obiekt znajdujący się w jego środku, który jest śledzony przez kamerę. To tak naprawdę nim sterujemy, korzystając z joysticka. A tak wyglądają skrypty opisujące ruch omówionego przeze mnie obiektu, dzięki którym mamy możliwość poruszać się nim za pomocą kontrolera.
Chcesz zagrać?
Wykonaną przeze mnie pracę najłatwiej zobrazuje ilość plików, które powstało podczas produkcji aplikacji.
Podczas tworzenia aplikacji na dobre pochłonął mnie fascynujący świat programowania i astronomii, a dzięki pozytywnemu odzewowi ze strony rodziny i przyjaciół myślę nad udostępnieniem swojej aplikacji szerszemu gronu odbiorców, aby tak jak ja mogli dowiedzieć się czegoś ciekawego na temat otaczającego nas świata. Mimo ukończonego projektu, wiem, że to nie koniec mojej przygody i z nadzieją patrzę w przyszłość, w której wydaję swoje kolejne produkcje.